STS Zakłady Bukmacherskie, sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Jak jest dwa razy ręce podnoszę albo dwa razy głowa, jest strata. Głowa! Szybciej graj, szybciej piłka! Tak jest! Niebiescy grają! Tak jest! Obrotito. Nie było, nie sędziujcie mi tu!
Nie ma!
Brawo! Nie ma! Powietrzu! Sędzia! Brawo!
Zaczniemy tak. Kolor pierwszy. Niebieski. Kadlec, Mitrowicz, Romańczuk, Kamara i tutaj Nawrocki, Struski. Tu będziemy zmieniać.
Maszyna, maszyna, maszyna.
Jedynka to są niebiescy, dwójka to są zieloni, trójka to są bez koszulek.
Tak, 3, 2, tak. I raz. Brawo, trzymamy, trzymamy. Tak, trzymamy, ho. Brawo, Hubert, trzymamy, ho. I ostatni, dawaj, idziemy, ho.
3, 2, 1.
Brawo.
Gorąco, no.
Brawo, Paweł, okej. Paweł.
Pierwszą wygraliśmy. To dopiero początek.
Końca.
Co trener mówi?
No to ładnie zrobił.
Niebiescy grają od bramki, jest karny po tym.
4-0 chyba było.
Ale jeszcze jest karny.
Jak on se patrzy na nią, co może z nią zrobić, no to wtedy czekasz.
Comprendo? Kamara, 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 comprendo? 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 Comprendo. Comprendo. Comprendo.
Adrian, dzisiaj przed takim trochę cięższym treningiem mieliśmy okazję zaobserwować, jak też wprowadzacie takie elementy humorystyczne do gierek. Jak ważną i jak istotną rolę takie elementy właśnie w treningu pełnią?
Znaczy, Mi się wydawało, że to bardzo poważnie to potraktowałem. Chciałem się porozumieć z zawodnikiem, jakoś skomunikować.
Póki co rozmawiamy o samych gierkach tych z użyciem rąk i głowy, a do twoich umiejętności lingwistycznych jeszcze przejdziemy.
Okej. Wydaje mi się, że to jest to bardzo istotne, szczególnie przy takiej wytężonej pracy, kiedy tych jednostek treningowych jest sporo, się nagromadza i takie obciążenie taktyczne związane z pracą taką też umysłową, z koncentracją na boisku, ale też takie obciążenie czysto fizyczne, czyli ta praca, którą wykonujemy na co dzień, się nagromadza. To ważne jest, żeby właśnie poprzez takie środki treningowe, czy też urozmaicanie, właśnie wprowadzenie elementów może troszkę formy zabawowej, takiej luźniejszej, głównie właśnie w częściach wstępnych, bo one są, można powiedzieć, na tyle można je wykorzystać, żeby takich form użyć. To jest istotne i też wprowadza takie w pewnym momencie nie rozprężenie, ale też nie rozluźnienie, ale taką swobodę i trochę uśmiechu na twarzy, żeby zaraz znowu wrócić do tej wytężonej, ciężkiej pracy.
Tutaj ten uśmiech na twarzy też często przeradza się w taką dosyć mocną rywalizację, bo każdy każdego sędziuje, każdy każdemu sędziuje, każdy każdego pilnuje.
Nie, no to jest, można powiedzieć, główny element taki, który w tych zabawach dominuje, czyli sędziowanie jakiekolwiek, czy pilnowanie zasad. Można powiedzieć, że wtedy trener może stanąć z boku i nic się nie odzywać, bo oni sami siebie będą pilnować tak, że bardzo często w lidze tak nie pilnują sędziów na boisku, jak tutaj nas w formach zabawowych, ale tak jest, no, trzeba tylko pilnować, żeby to nie przerodziło się właśnie w taką, żeby ta forma zabawowa była zabawą, a nie przerodziła się w taką rywalizację, ale w cudzysłowie rywalizację, gdzie oni przestają się bawić, a zaczynają się denerwować i wzajemnie gdzieś tam na siebie patrzeć. To ma być przede wszystkim troszkę śmiechu i takiego wprowadzenia luźniejszego w trening.
Nie wiedzieliśmy też tutaj z Grzegorzem, że ty tak dobrze znasz hiszpański. Jak długo się uczyłeś?
Tak, no poświęciłem trochę czasu wolne, wiadomo, że było troszkę tego wolnego więcej. Wiedziałem już dużo wcześniej, że Juan do nas przyjdzie. Był Jesus, ale Jesus posługuje się językiem angielskim, więc nie byliśmy zmuszeni do nauki. No teraz wiadomo, z Juanem chcemy nawiązać jak najszybciej kontakt, także wszyscy w sztabie bardzo mocno poszliśmy z językiem hiszpańskim do przodu i cieszę się, że w takich prostych rzeczach jak dzisiaj byłem w stanie bardzo dobrze mu wytłumaczyć ćwiczenie i szybko to złapał. Wydaje mi się, że gdyby te podstawy hiszpańskiego nie byłyby obecne u nas w sztabie, to ciężko byłoby tą zabawę wytłumaczyć, także to na pewno na duży plus i dzisiejsze doświadczenie pokazało, że <laughs> będziemy się dalej uczyć języka, no bo to ewidentnie nam pomaga w pracy.
A powiedz, <laughs> który element w tej gierce był ważniejszy, pasito czy obrotito?
Zdecydowanie Obrotito, bo brak Obrotito powodował Lucito Bolito. No. Także musiał pilnować Obrotito i pilnował, także fajnie, bo pobawili się chłopaki, pośmiali, z tego też było trochę śmiechu i okej, no to jest ważne, atmosfera jest ważna do pracy, tak jak powiedziałem już wcześniej, że szczególnie przy tej wytężonej pracy, kiedy nagromadza się obciążenie i cały czas się jest w jednej grupie, żeby czasami to napięcie rozładować właśnie w taki sposób.
Dziękuję bardzo.
Na bombę!
Ara! Ara! Ara!
Ładnie.
Tylko gracją. To nie ma wody, chłopaki, nie?
I teraz zagadka. Kto ma takie białe buty? Tyn, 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 tyn.
To nie ja.
To nie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręka!
Ale patrz jak miałem! Patrz jak miałem!
Ręka 5. No tak miałem, no to 5, dawaj.
Zabrać.
6, 7, 8. Ojej, myślałem, że jest brak.
Nie no, koniec, jedzą.
Mamy wyniki badań wydolnościowych, także kilku zawodników, którzy potrzebują jeszcze tej pracy tlenowej. Oni już zaczęli bieg 7:30 rano. Później już z całym zespołem mieliśmy jeszcze dwie jednostki treningowe. Pierwsza o charakterze takim, no, nie ma co ukrywać, wytrzymałościowym, pod takim dosyć mocnym, część zajęć z piłkami poprzez małe gry. Również nie było się bez interwałów, bez piłek, także na pewno tą jednostkę mocno odczuli zawodnicy. Natomiast ta popołudniowa miała już wymiar taki typowo taktyczny. Te dwie jedenastki, które jutro wystąpią, zostały podzielone tak, żeby jutro już rozegrać po 45 minut. No myślę, że za nami dwa takie ciężkie dni i na pewno gdzieś tam to będzie trochę jutro widać, jeśli chodzi o dynamikę zawodników, ale nie to jest najważniejsze na tym etapie.
Trenerze, nie trenowali dzisiaj Maciek Twarowski i Mila Sawkowicz. Co z nimi?
W przypadku Mile to taka nasza decyzja, bo już ta noga zaczęła się odzywać w sensie zmęczeniowym. To jest po poważnej kontuzji, więc musimy go odpowiednio prowadzić, odpowiednio dozować mu obciążenia, żeby się nic nie stało. To jutro normalnie będzie, oczywiście nie jest do sparingu, ale już będzie miał jednostkę treningową. W przypadku Maćka problem już pierwszego dnia nastąpił, gdzie naciągnął, prawdopodobnie naciągnął mięsień przywodziciela, także jeżeli do soboty mu to nie przejdzie, czyli inaczej do niedzieli, do końca tygodnia, to wówczas będzie musiał wrócić do Białegostoku i wyleczyć to. No mam nadzieję, że to nic poważnego, bo to jest ważny ten okres przygotowawczy, a praktycznie Maciek, no mówię, jeszcze zaliczył tylko pierwsze dwa treningi w Białymstoku i tu już w pierwszym dniu zgrupowania Odniósł tą kontuzję, więc no szkoda, ale no to też jest taki okres, że te kontuzje są, aczkolwiek pojawiają się z reguły później. Jak analizuję te nasze okresy przygotowawcze, zawsze jakiś młody zawodnik na pierwszego dnia wylatuje, no to na pewno duży, duży zbieg okoliczności. Akurat wcześniej dwa razy to były kontuzje takie no, gdzieś tam w wyniku walki takiej treningowej, a natomiast tutaj no to się bezinwazyjnie ze strony powiedzmy kolegi z drużyny, natomiast no, gdzieś tam Maciek przy próbie uderzenia piłki troszeczkę wykrok zrobił i naciągnął sobie ten mięsień.
Mówię ci! Że on tam w kadrze strzelił, to teraz nie będzie zmieniać pół roku tam.
Wspomniał trener o tym sparingu, zapytajmy jeszcze właśnie o Pogoń Siedlce. Można <clears throat> sobie tak powiedzieć, że w zasadzie chyba ten stopień trudności będzie się powoli podnosił, bo zaczynamy od drugoligowca, później też będzie zespół z Grecji, będą Słowacy. Jak to będzie jutro wyglądało?
Na pewno do tego to jest w tym jakaś celowość, no bo wiemy też, często jest tak, że te obciążenia są duże. No, różnie trenerzy podchodzą, nie? Gdzieś ktoś robi przed meczem jeden trening, czasami 2 dni po jednym treningu, ktoś inny robi po 2-3 jednostki, tak jak my, i kiedy te siły są zbliżone potencjalne, no to ten zespół zdecydowanie lepiej wygląda. To nie chodzi o wynik sparingu, ale też, żeby miał jakąś miarodajną wartość. Na pewno, nawet jeśli tutaj nasz przeciwnik będzie, nie wiem, pod tym względem, załóżmy, że miał gdzieś tam więcej tej świeżości, no to po naszej stronie musi być przynajmniej tej więcej jakości piłkarskiej, no bo jesteśmy w wyższej lidze. Wiadomo, że trzeba się nastawić na to, że to zaangażowanie ze strony przeciwnika będzie bardzo duże, ale mówię, była w tym celowość, żeby na tym zmęczeniu po prostu rozegrać sparring.
Wcześniej trener wspominał, że w tym pierwszym sparingu głównie wystąpi młodzież. Tak to będzie wyglądało?
Nie do końca, bo już są urazy, tak, i na pewno inaczej. No zagrają wszyscy po 45 minut, więc tak, no będą grali, natomiast jest to troszeczkę, na pewno nie ma tu w żadnej z tych 45 minut niech będzie optymalna jedenastka. Gdzieś na pewno jest w tej pierwszej połowie może troszeczkę ta teoretycznie, bo jest więcej doświadczonych zawodników, może to tak wyglądać, że jest mocniej, ale mówię, to są, wszyscy dostają po 45 minut. I tak będzie na pewno jeszcze z tymi sparingami, na pewno z tymi zespołami, które są niżej, natomiast te dwa sparingi na pewno mówię tu o Rużomberoku czy o Olympiakosie, no to będziemy już chcieli gdzieś tak, żeby już bardziej taka kadra troszeczkę, może powiedzmy 18 zawodników zagrało. No zobaczymy jeszcze.
Jeszcze na koniec zapytam o Iwana Runie, jakie wiadomości z Białegostoku?
No przed chwilą, może nie przed chwilą, przed treningiem z nim rozmawiałem, więc nic tu się nie zmienia. Mówi, że coraz jest lepiej z tym bólem, no w niedzielę dojedzie, natomiast no też nie jest tak, że 100% jest wyleczony, więc myślę, że nawet jak tu dojedzie, to też nie od razu wejdzie w pełny trening, a będzie stopniowo wprowadzany. Też mu troszeczkę ucieka to zgrupowanie, więc będzie musiał później nadrabiać.
Dawaj, Tari.
1101, 1102, 1103, 1104. Filmu nie starczy.
Rozgrzewka przed brzuszkami zrobiona.
Tak jest.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.